Wow, ale fajnie, nie wiem, gram z wyłączonym tabletem w Brawl Stars.
Oddawaj go!
Czemu?
Oddawaj go. Bo dostałeś karę po ostatnim festiwalu i ucieknięcie z domu.
Czemu? No ale to był festiwal Rizzlera, no czemu?
A teraz lepiej, żeby nic nie było.
No ale to był festiwal Rizzlera.
Dwudziesta pierwsza już jest.
Ty sam tam pewnie chciałbyś być, ty dziadzie.
To, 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 to? To, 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 to?
Nic. Nic, nic.
No, ja mam nadzieję. Ja idę spać. Jest dwudziesta już pierwsza godzina. O, ty, co ty, co ty masz? Co ty masz?
Nic.
Co to jest? Co to jest? To jest.
Gówno.
To jest tablet. To jest tablet.
Nie. Masz halucynacje już, stary dziadzie.
Mój kapiać. Mm, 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 mm.
Kolega ma kapcieć.
Kapieć starego.
Kapieć.
Nikt, nikt nie otworzy tych drzwi, są zamknięte na klucz.
Kurwa, się wyje. Jak to?
Tak. Ale i tak już po łbie dostałem.
Nie. Nie.
Stój, nie ruszaj się.
Nie. Kurwa.
Mm.
Nie. Nie. Nie.
Zaraz pistolet jeszcze wyjmę.
Nie.
Zaraz pistolet wyjmę.
Kurwa.